Reportaż, wywiad Hanny Krall z Markiem Edelmanem dotyczy przede wszystkim pamięci. Historia walki w getcie jest opowieścią o próbie ocalenia godności, bo jak wspomina Edelman, walczący nie wierzyli w zwycięstwo, ich celem było to, by umierać publicznie, na oczach świata. Mur sięgał tylko do pierwszego piętra. Już z drugiego widziało się tamtą ulicę. Widzieliśmy karuzelę ludzi, słyszeliśmy muzykę i strasznie żeśmy się bali, że ta muzyka zagłuszy nas i ci ludzie niczego nie zauważą, że w ogóle nikt w świecie nie zauważy nas, walki, poległych, że ten mur jest tak wielki i nic, żadna wieść nigdy się o nas nie przedostanie. Także Czesław Miłosz obawiał się, że dźwięki karuzeli zagłuszą walczących i utrwalił ten moment w jednym ze swoich najsłynniejszych wierszy Campo di Fiori, gdzie pisze tak. Wspominałem Campo di Fiori w Warszawie przy karuzeli, w pogodny wieczór wiosenny przy dźwiękach skocznej muzyki. Salwy za murem getta głuszyła skoczna melodia i wzlatywały pary wysoko w pogodne niebo. Ja nazywam się Angelika Dahm, a to jest w kontekście literatury. Zapraszam na film na temat Zdążyć przed Panem Bogiem. Wspomniałam już na początku, że dzisiaj będziemy mówić o reportażu. Zacznę więc od zdefiniowania gatunku. Reportaż jest utworem publicystycznym, który zdaje relację z przebiegu autentycznych wydarzeń. Jego autor jest najczęściej uczestnikiem albo świadkiem tych wydarzeń. W przypadku Zdążyć przed Panem Bogiem konstrukcja reportażu opiera się na wywiadzie Hanny Krall, czyli reportażystki, z Markiem Edelmanem, czyli uczestnikiem powstania w getcie, ostatnim przywódcą żydowskiej organizacji bojowej. Rozmowa uzupełniona jest o fragmenty zawierające cechy raportu, opowiadania czy opisu. Autorka dzieli się także z czytelnikami rezultatami pracy Teodozji Goliborskiej pod tytułem Choroba głodowa, badania kliniczne nad głodem wykonane w getcie warszawskim w 1942 roku. Tekst ten jest więc w zasadzie czymś więcej niż reportaż, wykracza poza ramy tego gatunku. Dlatego przy konstrukcji tekstu zatrzymamy się przez dłuższą chwilkę. W częściach reportażu, które są wywiadem, Hanna Krall ogranicza komentarz odautorski, w centrum tekstu umieszczając samego Edelmana. To on nadaje porządek wypowiedzi, choć reportażystka stara się nad nim panować, na przykład przypominając, że coś już zostało wcześniej powiedziane. Sposób prowadzenia tej rozmowy jest swobodny, rozmówcy w pewnych momentach nawet nie bawią się w kurtuazję, a niekiedy mamy wrażenie, jakby Krall wyduszała z Edelmana informacje, bo on odpowiada jej jednym słowem albo jednym zdaniem. Niekiedy zaś, że reportażystka musi hamować gadulstwo swojego rozmówcy. W niektórych fragmentach Krall stosuje mowę pozornie zależną. Wtedy opowiada o wydarzeniach, w których brał udział bohater.
Jest wtedy narratorem, ale równocześnie ukazuje świat z perspektywy bohatera, oddając jego sposób widzenia świata. Stosuje w tym celu wypowiedzi w formie trzeciej osoby liczby pojedynczej. Perspektywa głównego bohatera jest w tych fragmentach uzupełniana o relacje osób trzecich, np. pacjentów. Ten komentarz odautorski pełni w tekście bardzo ważną rolę. To dzięki niemu dowiadujemy się o pracy Edelmana w getcie, o badaniach na temat śmierci głodowej, poznajemy reakcję na wywiad Edelmana, dowiadujemy się o pionierskich operacjach profesora Molla, no i też poznajemy sylwetkę profesora i jego współpracowników. Jesteśmy także świadkami podejmowania decyzji dotyczących pionierskich zabiegów kardiochirurgicznych. Widzimy wątpliwości profesora, jego lęk przed oskarżeniem o eksperymentowanie na ludziach. Porządkiem wypowiedzi, tym porządkiem historycznym okazuje się tylko porządek umierania. Edelman swobodnie przechodzi do kolejnych części wypowiedzi, posługując się skojarzeniami. Niekiedy Hanna Krall wywołuje z jego pamięci jakieś zdarzenia, by zacząć opowieść. Tak jest wtedy, gdy przypomina mu historię policjanta Lejkina, którego zabił za to, że nie chciał dać im pieniędzy. Właściwie to przypomina mu niedawną wizytę córki tego mężczyzny, podczas której kobieta chciała wyjaśnień dotyczących śmierci ojca. Uważała ona, że jego śmierć nie była sensowna, że pozbawili jej ojca godności przez to, że go tak zabili. Edelman uważa jednak inaczej. Mówi kobiecie, że po tym wyroku nie zdarzyło się, by ktoś odmówił im pieniędzy na broń. Warto pamiętać, że relacja Edelmana jest subiektywna i swobodnie skomponowana. Opowieść o getcie i powstaniu zbudowana jest z wybranych przez niego historii, które mają reprezentować sposób życia człowieka i decyzje, przed którymi musiał stanąć. W tekście występują dwa plany czasowe. Pierwszy z nich obejmuje czasy historyczne dotyczące życia Edelmana w getcie warszawskim, przede wszystkim wydarzeń rozgrywających się od lipca 1942 roku, gdy rozpoczyna się akcja przesiedlenia ludności żydowskiej na wschód, oraz w dniach od 19 kwietnia 1943 roku podczas powstania. Drugi przenosi czytelnika do rzeczywistości powojennej, głównie do czasu współpracy Marka Edelmana i dr Elżbiety Chętkowskiej z profesorem Janem Mollem, wybitnym kardiochirurgiem. Poznajemy wtedy bliżej pacjentów profesora Wacława Rudnego, Manię Bubnerową, Andrzeja Wilczkowskiego oraz Wacława Rzewuskiego. Warto przy tej okazji zapamiętać kilka dat. Powstanie wybucha 19 kwietnia 1943 roku. Kiedy Hanna Krall pyta Edelmana, kto wybrał ten dzień, on mówi, to nie my go wyznaczyliśmy, to Niemcy.
Tego dnia miała się rozpocząć likwidacja getta. Symbolicznym końcem powstania jest samobójstwo przywódcy żydowskiej organizacji bojowej Mordechaja Anielewicza w bunkrze przy ulicy Miłej 18 8 maja 1943 roku. Ten gest przywódcy organizacji i jego towarzyszy nie podobał się Edelmanowi, który mówił o nim tak: nie poświęca się życia dla symboli. Nie miałem w tej sprawie wątpliwości. W każdym razie przez 20 dni. 8 maja część powstańców weszła do kanału włazem przy ulicy Franciszkańskiej i uciekła z getta. W tej grupie był Marek Edelman. W opowieści Edelmana ważną rolę pełni także akcja likwidacyjna getta. Akcja trwała od 22 lipca do 8 września 1942 roku, 6 tygodni. Przez te 6 tygodni stałem przy bramie, tu w tym miejscu. Odprowadziłem 400 tysięcy ludzi na ten plac. 23 lipca 1942 roku, w drugim dniu akcji przesiedleńczej, samobójstwo popełnia Adam Czerniakow, przewodniczący Rady Żydowskiej. Edelman ma do niego żal o tę decyzję. Uważa, że uczynił on swoją śmierć sprawą prywatną, a ponadto tylko jemu Żydzi uwierzyliby, gdyby powiedział im prawdę, że zabierający codziennie ludzi z Umschlagplatzu pociąg odjeżdża do Treblinki. Opowieść Marka Edelmana prezentuje nam obraz życia w getcie. Przy okazji poprzez tę opowieść poznajemy jej głównego bohatera. Nie miał być przywódcą żobu, miał być i nim inny człowiek, którego nazywa Adamem, jednak jedno wydarzenie sprawiło, że właśnie ten człowiek załamał się i już nie nadawał się do przywództwa. Wybrano więc Edelmana. Bohater nie próbuje zrobić z siebie jakiejś wybitnej postaci, nie podkreśla swoich szczególnych zasług czy odwagi. Jak wiele rzeczy w tej historii, ta decyzja nie ma już dla niego dzisiaj znaczenia. Edelman wielokrotnie podkreśla, że nikt nie może w pełni zrozumieć jego historii. Tak jest wtedy, gdy opowiada o tym, jak nikt nie pomógł kobiecie gwałconej przez Ukraińców. Nie pomógł jej także Edelman, który widział tę scenę. Ale nie próbuje w żaden sposób tłumaczyć się z tego swojej rozmówczyni, tak samo jak z tego, że ewakuując się z getta nie zgodził się na zabranie do kanału prostytutek. Z podobną prostotą Edelman mówi o tym, dlaczego po wojnie został lekarzem. Początkowo tłumaczy, że w kwietniu 1943 roku wraz z innymi kierującymi żobem podjął decyzję za 40 tysięcy ludzi, którzy aktualnie przebywali w getcie, o tym, by podjąć walkę. To dlatego po wojnie chce odpowiadać przynajmniej za życie pojedynczego człowieka. Piękne słowa, prawda? Szkoda tylko, że w dalszej części reportażu Edelman wspomina, że są kłamstwem. Po wojnie bohater nie potrafił znaleźć sobie miejsca i psychicznie poradzić sobie z tym, co się stało, dlatego to żona zapisała go na medycynę. Pewnego razu trafił na wykład, na którym usłyszał coś, co sprawiło, że zaczął traktować chorobę jak rozsypaną łamigłówkę.
Pociągało go to, że może ją rozwiązać. Dopiero wiele lat później zrozumiał, że jako lekarz odpowiada za ludzkie życie. Edelman widzi także analogię pomiędzy swoją pracą na Umschlagplatzu a pracą lekarza. Za każdym razem chodzi o to, że skoro życie kończy się śmiercią, to należy możliwie odroczyć wyrok. Bo czy odroczy się go na kilka miesięcy czy kilka lat, to może być wystarczająco, by osoba uratowana przeżyła coś ważnego. Hanna Krall nazywa wyścig Edelmana z Panem Bogiem pychą, ale on uważa, że jeśli widzi się śmierć 400 tysięcy ludzi, to ma się potem z Bogiem kilka spraw do załatwienia. Skoro więc Pan Bóg chce zgasić świeczkę, Edelman chce wykorzystać jego nieuwagę i na chwilę osłonić płomień. Właśnie taki cel przyświeca jego pracy jako lekarza. Chce zdążyć przed Panem Bogiem. Zatem już rozumiecie, skąd tytuł utworu. Trzeba jednak dodać, że Edelman rozumie, że niekiedy musi z Bogiem przegrać. Edelman w getcie pracował jako goniec szpitalny. Codziennie legalnie przenosił na aryjską stronę do stacji sanitarno-epidemiologicznej krew chorych na tyfus. Miał przepustkę i jak sam wspomina, ten przywilej miało tylko kilkoro mieszkańców getta. Bohater nie potrafi już dzisiaj odpowiedzieć Hannie Krall, dlaczego nie zdecydował się nigdy na to, by zostać po aryjskiej stronie. Podczas akcji eksterminacyjnej rozpoczętej w lipcu 1942 roku bohater codziennie wyciągał najbardziej potrzebnych ludzi z Umschlagplatzu. Uważał, że postawa czynna, działanie są bardzo ważne. Jak sam wspominał, trzeba było coś robić, gdzieś iść. Ta krzątanina nie miała żadnego znaczenia, bo i tak wszyscy ginęli, ale człowiek nie czekał na swoją kolej bezczynnie. Edelman opowiada historię Poli Liwszyc, którą uratował z Umschlagplatzu. Mimo tego kolejnego dnia, gdy dziewczyna zobaczyła, że zabrano jej matkę, dołączyła do kolumny i poszła z nią do wagonu. Pola wybrała śmierć. Jednym ze sposobów na przetrwanie w getcie była miłość. Bohater wspomina, że dla ludzi ważne było to, by przylgnąć na chwilę do drugiego człowieka. Opowiada historię siostrzenicy Tosi Goliborskiej, której przystawiono lufę do brzucha i której mąż osłonił ten brzuch dłonią. Ostatecznie oboje zginęli, ale według Edelmana chodziło o to, by znaleźć kogoś takiego, kto nas osłoni. Najistotniejszym elementem życia w getcie był głód. To on sprawiał, że ludzie byli gotowi wyrywać dzieciom jedzenie z rąk lub ustawiać się w kolejce po chleb, a potem razem z nim wsiadać do wagonu do Treblinki. Ludzie nie wierzyli, że posłano by ich na śmierć z chlebem. Nie mieściło im się w głowie, że ktoś mógłby zmarnować tyle jedzenia. Brak jedzenia sprawiał, że ludzie byli apatyczni, ale też agresywni. Z naszego punktu widzenia niepojęta jest historia Rywki Urman, która odgryzła kawałek ciała swojego zmarłego z głodu syna. Wielu ludzi jednak starało się za wszelką cenę zachować godność, jak lekarka, która ostatniego dnia wywózek z getta 8 września 1942 roku podała dzieciom morfinę. Zabiła je, jak mówi Edelman, ratując od komory gazowej. I jeszcze na początku wojny Edelman jest świadkiem sceny, która później ukształtuje jego postawę.
Na ulicy Żelaznej widzi, jak dwóch niemieckich oficerów wielkimi krawieckimi nożycami po kawałku obcina Żydowi jego długą brodę. Śmieją się Niemcy i śmieje się tłum obserwujący to wydarzenie. Edelmana uderza to, że Żyda można bezkarnie wepchnąć na beczkę i że może budzić to śmiech. To dlatego obiecuje sobie, że nie da się wepchnąć na beczkę, czyli ocali swoją godność. O ocalenie godności chodziło także wtedy, gdy wybuchło powstanie w getcie. Bohater mówi, że chodziło tylko o wybór sposobu umierania. Według jego relacji, gdy wybucha powstanie, w żydowskiej organizacji bojowej działa już tylko 220 członków. Ich bliscy, rodziny, przyjaciele, sąsiedzi zginęli tutaj, w getcie, albo zostali wcześniej wywiezieni do komór gazowych. On sam nie wie, czy to, co zrobili, w sumie można nazwać powstaniem. Po prostu nie chcieli dać się zarżnąć. Edelman zwraca uwagę na podział na śmierć jasną i piękną oraz ciemną i brzydką. Piękną była śmierć Krystyny Krahelskiej, która zginęła w powstaniu warszawskim wśród słoneczników. Brzydką śmiercią była śmierć Żydów w getcie. Śmierć z głodu, w brudzie, w warunkach pozbawiających człowieka godności. Sytuacje i wynikające z tych sytuacji decyzje, z jakimi mierzą się mieszkańcy getta, mogą być dla nas dzisiaj niezrozumiałe. Tak jest wtedy, gdy młodziutka pielęgniarka zabija noworodka chwilę po jego narodzinach. Kobieta działa bez zawahania, nie czeka nawet na polecenie przyjmującego poród lekarza. W obrazie tej sytuacji powinno uderzyć nas nie okrucieństwo pielęgniarki, a beznadzieja, która powodowała, że przekonani o nieuchronnej śmierci ludzie byli zdolni do takich rzeczy. Ważnym elementem opowieści o życiu w getcie są numerki życia, które miały zapewnić jego mieszkańcom przeżycie. Luba Blumowa, która prowadziła w getcie szkołę pielęgniarek, zdecydowała, że numerki odda najzdolniejszym uczennicom. Trudno z dzisiejszej perspektywy oceniać ten wybór. Uczennic było 60, a numerków 5. Mówiąc o trudnych wyborach, nie sposób nie wspomnieć o stosunku Edelmana do samobójstwa przy ulicy Miłej. 8 maja 1943 roku ginie tam, według Edelmana, 80 ludzi na czele z przywódcą żobu Anielewiczem. Jedna z dziewczyn, Ruth, zabiła się dopiero po oddaniu siódmego strzału. Edelman uważa, że dziewczyna zmarnowała 6 naboi. Symboliczny wymiar tego samobójstwa nie robi na Edelmanie wrażenia, bo uważa, że nie poświęca się życia dla symboli. Stosunek bohatera do symboli ujawnia się jeszcze w innym fragmencie reportażu poświęconym Anielewiczowi. Krall relacjonuje reakcję na historię o Anielewiczu malującym rybom skrzela. Taka prawda na temat komendanta powstania nie podoba się ludziom, którzy chcą idealnego bohatera, skrojonego na miarę ich oczekiwań, chcą symboli, dlatego krytykują Edelmana i jego opowieść. Należy mówić z nienawiścią, patosem, krzycząc. Nie ma innych sposobów wyrażenia tego wszystkiego niż krzyk. Więc on się od razu nie nadawał do mówienia, bo nie umiał krzyczeć. Nie nadawał się też na bohatera, bo nie było w nim patosu.
Ten jedyny, który przeżył, nie nadawał się na bohatera. W taki sposób Hanna Krall pisze o swoim rozmówcy. Jaki jest zatem stosunek Edelmana do powstania w getcie? Bohater stara się nie tworzyć mitów, nie próbuje ukazać siebie i swoich współtowarzyszy jako takich heroicznych bohaterów. Te zabiegi nazywamy demitologizacją i deheroizacją. Demitologizację możemy zauważyć choćby w tym, w jaki sposób Edelman tłumaczy motywy powstania. Pozostali w getcie nie walczą dla żadnej idei, nie poświęcają się w imię czegoś większego. Po prostu zdecydowali o takim, a nie innym wyborze sposobu umierania. Edelman mówi tak. Większość była za powstaniem, przecież ludzkość umówiła się, że umieranie z bronią jest piękniejsze niż bez broni. Powstańcy nie czuli, że mają na coś wpływ, wszystko było z góry przesądzone. Chodziło więc tylko o wybór formy śmierci. Tekst Krall pokazuje także, jak ludzie reagowali na wypowiedź Edelmana. Wzburzenie wywołała historia o Anielewiczu malującym rybom skrzela. Powstańcy nie zgadzali się z relacją Edelmana na temat tego, ilu Żydów walczyło po stronie żobu. Przedstawicielom partii politycznych nie podobało się, że o przeżyciach wojennych nie wypowiada się z nienawiścią i patosem. Ludzie chcieli wierzyć, że wszyscy w getcie byli męczennikami, że zachowywali się moralnie, że do końca zachowywali godność. Edelman jednak mówi o brzydkiej śmierci, śmierci z głodu, o nieludzkim zachowaniu człowieka, który został zredukowany do zwierzęcych instynktów, o brudzie, poniżeniu i bierności zwycieńczenia. Świat jednak nie jest gotowy na taką relację, nie jest gotowy na krytykę komendanta żobu, czyli Anielewicza, więc Edelman przez długi czas wybiera milczenie. Nie chce także wziąć udziału w filmie Wajdy. W reportażu pojawia się historia spotkania Edelmana z amerykańskim profesorem, który powiedział mu: szliście jak barany na śmierć. Ten profesor uważa, że ma prawo wypowiadać się w taki sposób, bo został ranny, kiedy podczas wojny biegł pod ostrzałem. Według niego biec, uciekać przed śmiercią, strzelać jest lepiej niż spokojnie iść w jej kierunku. Edelman sądzi, że niegodna śmierć jest tylko wtedy, kiedy się próbowało przeżyć cudzym kosztem. I dodaje, że iść spokojnie na śmierć jest często o wiele trudniej niż zginąć z bronią w ręku. Jaki to ma sens pamiętać? Pyta w pewnym momencie Edelman. I to jest bardzo ważne pytanie, bo temat pamięci jest jednym z najważniejszych poruszanych w tym reportażu. Pamięć jest czymś subiektywnym, ulega deformacji. Ludzie wolą pamiętać powstańców skaczących przez mur lub biegnących po dachach niż tych, którzy umierali w brudnych piwnicach. Ale Edelman pamięta. Pamięta także o wszystkich swoich decyzjach, o tym, że zdecydował nie wpuszczać prostytutek do kanału i o tym, że pozostawili część ludzi w kanałach. Pozwala jednak na zachowanie innym prawa do własnej pamięci. Tak jest, kiedy rozmawiają z Hanną Krall o wiszących nad gettem od pierwszych dni powstania sztandarach, biało-czerwonym i niebiesko-białym. Edelman nie pamięta tego budzącego wzruszenie po aryjskiej stronie symbolu.
Ale sam uważa, że skoro wszyscy ludzie je widzieli, to to, że on ich nie widział, nie ma już dzisiaj najmniejszego znaczenia. Na dzisiaj to tyle. Serdecznie polecam Wam tę lekturę. No przede wszystkim jest naprawdę niewielkich rozmiarów. Wydaje mi się, że sposób budowy tego reportażu i też język rozmowy Krall z Edelmanem może Was zaskoczyć. A jeżeli przeczytaliście ten tekst, to mam nadzieję, że mój film pomógł Wam ten tekst nieco uporządkować, zebrać wszystkie informacje. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.